Witam wszystkich. Ze strony różnej maści sceptycznie nastawionych do przekazu Biblii osób pojawiają się czasem zarzuty, że o Jezusie jako Bogu mówi dopiero Ewangelia Jana, która zwykle jest uznawana za najpóźniejszą, powstałą w ostatniej dekadzie I wieku, z czego miałoby według nich wynikać, że jest to późno wymyślona doktryna, a wcześniejsi chrześcijanie uważali go jedynie za zwykłego wędrownego nauczyciela. Niekiedy można się nawet spotkać z poglądem, że w ogóle zostało to wprowadzone dopiero w IV wieku przez Konstantyna Wielkiego i dlatego w tym filmie pokażę, co mówią na ten temat księgi Nowego Testamentu spisane wcześniej niż Ewangelia Jana, jakie poglądy w tej sprawie głosili pozabiblijni chrześcijańscy pisarze z I i II wieku, a na koniec pokażę, jak do tej kwestii odnosili się wrogowie chrześcijaństwa z tamtych czasów. Apostoł Paweł w swoim liście do Filipian, sporządzonym już w 62 roku, zamieścił fragment, z którego wynika, że Chrystus to człowiek, który istniał w postaci Bożej i należy mu się wszelka chwała. Co więcej, uczeni identyfikują ten fragment jako hymn liturgiczny, który był śpiewany przez wiernych jeszcze przed spisaniem owego listu. Inny dokument autorstwa Pawła, list do Rzymian z 57, zawiera słowa: do nich należą praojcowie, z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. Amen. O bóstwie Jezusa mówią też inne jego listy, między innymi do Kolosan oraz do Hebrajczyków, gdzie jest mowa, że Bóg Ojciec nazwał Bogiem Syna, czyli Jezusa. Chociaż co do tych dwóch ostatnich listów, to niektórzy bibliści wątpią w ich Pawłowe autorstwo i niewykluczone, że mogły powstać nieco później. Co do Ewangelii, to w Dobrej Nowinie Marka, Mateusza oraz Łukasza pojawia się historia o tym, jak Mesjasz uzdrowił paralityka. Zanim go uleczył i sprawił, że zaczął chodzić, odpuścił mu grzechy, po czym obecni na miejscu uczeni w piśmie i faryzeusze uznali jego słowa za bluźnierstwo, ponieważ tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Ponadto chwilę później Jezus odpowiada im i wprost pada stwierdzenie, że ma on władzę odpuszczania grzechów. Wszyscy prorocy Starego Testamentu, głosząc Słowo Boże, opatrywali je stwierdzeniami typu tak mówi Pan albo wyrocznia Pana. Natomiast Chrystus wygłaszał je swoim własnym autorytetem, między innymi wielokrotnie robi to u Mateusza podczas kazania na górze. Przykłady? Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują.
Również w Ewangelii Mateusza Mesjasz jest przedstawiony jako władca aniołów, a jego królestwo jest nazywane także Królestwem Ojca oraz Królestwem Bożym. Trzy dobre nowiny poprzedzające powstanie Księgi Jana odnotowują, jak Jezus mówi o sobie, że jest Panem Szabatu, który był Dniem Boga. A teraz przejdźmy do dokumentów pozabiblijnych. Biskup Ignacy Antiocheński, który był uczniem apostoła Jana, w liście do Efezjan ze 110 roku pisze o Jezusie jako o Bogu, który przyszedł w ciele. Polikarp ze Smyrny, kolejny biskup i kolejny uczeń Jana, swój list do Filipian ze 135 zaczyna słowami: Polikarp i będący z nim razem słudzy do zboru Bożego mieszkającego w Filipi. Miłosierdzia i pokoju niechaj wam w pełni użyczy Bóg Wszechmogący i Zbawiciel nasz, Jezus Chrystus. W 155 powstało dzieło filozofa i apologety Justyna Męczennika, Dialog z Żydem Tryfonem, gdzie kilkukrotnie wyraża pogląd, że Jezus jest Bogiem, tym samym, którego opisuje Stary Testament. Meliton z Sardes, biskup oraz uczeń uczniów apostoła Jana, w homilii paschalnej ze 160 zaiste zrodzony jak syn, prowadzony na rzeź jak baranek, złożony na ofiarę jak owca i pogrzebany jak człowiek, powstał z martwych jak Bóg, gdyż z natury był Bogiem i człowiekiem. On sam jest wszystkim, prawem jako że sądzi, słowem jako że uczy, łaską jako że zbawia, Ojcem jako że daje życie, Synem jako że otrzymuje życie, barankiem jako że cierpi, człowiekiem jako że jest pogrzebany, Bogiem jako że zmartwychwstaje. Taki jest Jezus Chrystus, któremu chwała na wieki. Amen. 30 lat później biskup Ireneusz, uczeń Polikarpa, w wykładzie nauki apostolskiej mówi, że Syn, czyli Chrystus, jest Bogiem oraz jednością z Bogiem Ojcem, no i znowu jest utożsamienie Jeszui z Bogiem, który przemawiał przez proroków Starego Przymierza. W 198 teolog Klemens Aleksandryjski napisał Wychowawcę, a tam czytamy, że naszym wychowawcą jest święty Bóg Jezus, Logos kierujący całą ludzkością. Jest to Bóg wychowawca kochający ludzi. W wielu innych dokumentach wyznawców Chrystusa odnajdujemy natomiast sugestie co do jego boskości. Anonimowy utwór Didache z końca I wieku to jeden z najwcześniejszych takich pozabiblijnych dokumentów. Zgodnie z nim, podczas chrztu, jeśli ktoś nie może chrzcić w wodzie żywej, powinno się polać głowę 3 razy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, co sugeruje zrównanie tych trzech osób, jednego Boga w Trójcy Świętej.
List Pseudo-Barnaby z pomiędzy 70 a 135 mówi o Nazarejczyku jako o Panu całego świata, który istniał przed jego stworzeniem. Klemens Rzymski, który uczył się od apostołów Piotra i Pawła, w liście do Koryntian z 96 oznajmia, że widzimy w Jezusie odbicie pełnego majestatu oblicza Boga i jest on wyższy od aniołów. Męczeństwo Polikarpa, spisane prawdopodobnie rok po śmierci zainteresowanego, stwierdza, że możemy oddawać kult tylko Chrystusowi i nikomu oprócz Niego. List do Diogeneta z końcówki II wieku to następne pismo nieznanego autora, pisze o nim jako o architekcie wszechświata, któremu cały wszechświat podlega. To właśnie były świadectwa chrześcijan. Przejdźmy do ich wrogów. Pomiędzy I a III wiekiem na murze pałacu Cezarów na Palatynie w Rzymie wyryto tak zwane graffiti Aleksamenosa, będące szyderstwem wobec chrześcijaństwa. Widzimy tam ukrzyżowaną osobę z głową osła, a właśnie Żydom i chrześcijanom w tamtych czasach zarzucano onolatrię i takie przedstawienie było sposobem ich ośmieszenia. Obok ukrzyżowanej osoby znajduje się człowiek oddający mu hołd i napis Aleksamenos czci Boga. List do cesarza Trajana, rzymskiego polityka Pliniusza Młodszego ze 112, zawiera taki fragment. Błąd i wina chrześcijan polegała na tym, że mieli zwyczaj w wyznaczonym dniu zbierania się przed świątynią i wygłaszania modlitwy pochwalnej na cześć Chrystusa jako Boga. Natomiast w 178 filozof Celsus w krytykującym wczesne chrześcijaństwo prawdziwym słowie oznajmił, że Jeszua mówił o sobie, że jest Bogiem. Podsumowując, mamy świadectwa, że Jezus był uznawany za Boga już bardzo wcześnie, na długo przed IV wiekiem i jeszcze przed powstaniem czwartej Ewangelii, w czasach, w których żyło wielu jego naocznych świadków i w czasie na tyle bliskim jego życiu, że nie jest łatwo o jakąś mitologizację. I w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale i do następnego. Szczęść Boże!